Cześć kochana, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznym związku, wyjść z niego i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy osiemdziesiąty pierwszy odcinek ma tytuł Diagnozowanie. Kiedy jesteś już w toksycznym związku pewien czas i zaczęłaś się budzić, rozumiejąc, że ta relacja, w której jesteś, właśnie jest toksyczna, to zaczyna, jest, na początku jest etap czytania dużo o narcyzach, o tym, jak z nimi żyć, o to, o różnych taktykach, żeby nie tak mocno dotykało cię ich zachowanie. I kolejnym etapem takiego zachłyśnięcia się tą wiedzą jest diagnozowanie. I bardzo chciałabym tutaj zwrócić na to uwagę, że zużywamy bardzo dużo energii na diagnozowanie tego potencjalnie toksycznego partnera, bo to jest całe spektrum i są różne, i są rysy i tak, i tak dalej. I naprawdę chciałabym Ci powiedzieć, że stuprocentowa diagnoza nic Ci niestety nie da, ale uzyskanie stuprocentowej pewności, że ta diagnoza jest na pewno tą właściwą, uważam, nie jest możliwe. Pewnie psychiatra po odpowiednich testach, rozmowie, odpowiednich pytaniach mógłby to ustalić dokładnie, jeżeli toksyk by szczerze odp- odpowiedział na wszystkie pytania. Ale oczywiście to się nie zadzieje, ponieważ toksyk nie uważa, że jest toksykiem i do żadnego specjalisty nie pójdzie. Więc nigdy, a ty sama nie zdiagnozujesz go jednak w stu procentach. To jest jedna rzecz, ale druga rzecz, nawet jeśli byś miała diagnozę w stu procentach prawdziwą, to to i tak dalej nic ci to nie da. Moja wielka prośba, może nie tyle prośba, co, co rada, żeby nie tracić energii na diagnozowanie toksycznego partnera, bo to do niczego nie prowadzi. Diagnozowanie To tylko tracenie twojej energii i znowu oddawanie twojej cennej energii właśnie w kierunku jego, zamiast, yy, zamiast trzymanie swojej energii dla siebie, to ją dajesz właśnie temu toksykowi, diagnozując go, więc to zupełnie nie jest potrzebne tobie, a naprawdę nic, ale to nic ci to nie da. Yy, Po prostu można, można stwierdzić, że on jest na spektrum, tak, gdzieś między narcyzmem a psychopatią, powiedzmy, a w którym miejscu to zupełnie, zupełnie nie jest potrzebne. Bo jeżeli wiesz, że masz do czynienia z toksykiem, z człowiekiem, który przekracza twoje granice, ciebie poniża, obraża, jego zachowanie jest typowo sinusoidalne, czyli jest na górze, to jest bardzo miły, uczynny, taki kochany w cudzysłowie, gdzie zaraz spada to w dół, gdzie jest twoja dewaluacja, krytyka, obrażanie, poniżanie i znowu w górę, i znowu w dół, i taki roller coaster przez całe życie. Więc po prostu jest to toksyczny partner, toksyczna relacja i tyle po prostu wystarczy. I szkoda, naprawdę szkoda czasu i energii na myślenie o tym, jak bardzo zaburzony jest. Lepiej przekierować tą energię na to, co ty możesz zrobić, żeby ochronić siebie i co ty możesz zrobić, żeby nie żyć już w relacji właśnie z toksycznym partnerem, bo zawsze toksyczny partner bardzo, bardzo ci zaniża twoje wibracje, podcina skrzydła, po prostu te życie z, z toksycznym partnerem jest bardzo trudne i naprawdę jest dużo sposobów na to, żeby żyć życiem pięknym, wolnym, radosnym, a diagnozowanie i bycie w tym dalej w tym toksycznym środowisku nie robi niestety nic, nic dobrego. Więc dzisiaj krótki odcinek, ale chciałabym właśnie o, chciałam o tym powiedzieć, ponieważ bardzo często spotykam się z kobietami, które już mają sporą wiedzę na temat toksycznych związków i utykają właśnie w tym w tej wiedzy, w diagnozowaniu, w czytaniu kolejnej i kolejnej książki, zamiast konstruktywnie spotkać się z rzeczywistością, jak naprawdę jest, jak ty się czujesz, jakby wejrzeć w siebie, w swoje serce i poczuć, jak ci jest w twoim życiu, jak ty się na co dzień czujesz, niż odlatywanie, że tak powiem, w tą wiedzę, w słuchanie, w słuchanie o toksykach, w czytaniu książek o toksykach. Naprawdę nic, nic na dłuższą metę nie daje. Zapraszam Ciebie na konsultację wstępną, jeżeli czujesz, że jesteś w toksycznym związku i chciałabyś wiedzieć, co dalej, jakieś kolejne kroki, chciałabyś popracować w kierunku może wyjścia z toksycznej relacji, a może zobaczenie jakiegoś rozwiązania, którego Ty będąc w środku nie widzisz, to zapraszam Ciebie właśnie na tą konsultację. Napisz na kontakt małpa monika rakowicz kropka p l. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!